Skąd różnica w twoim występie między pierwszą a drugą połową? Co takiego trener powiedział w szatni, że ruszyło to po przerwie?
No nie wiem, no na pewno trener tam powiedział kilka, kilka słów, że trzeba troszkę, troszkę więcej podgrąbyć, e, troszkę więcej mobilności, kreatywności i, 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 i ja też e, wiedziałem po sobie, że trzeba trochę do przodu ruszyć i stąd zaczęły się te też akcje ofensywne, także, także, także myślę.
Do ciebie miał taką bezpośrednią uwagę, mówił ci?
Wojtek, Wojtek, możesz? Możemy? O, tak.
Nie, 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 nie tylko, nie tylko do mnie, ale też do, do całej drużyny, wiadomo, ale, ale, ale uważam, że no trener, trener widział, widział pierwszą połowę, wyciągnęliśmy wnioski z tego, co nam powiedział w przerwie i, i, i wygraliśmy ten mecz.
Wojtku, y, dla ciebie, zwłaszcza w pierwszej połowie, bardzo ciężki mecz. No, bardzo źle się zaczął i potem właściwie mało roboty, więc było nerwowo. Potrzebna wam była ta jedna bramka w drugiej, żeby odpalić rzeczywiście?
Początek trochę byłeś stremowany? Można to jakoś wytłumaczyć?
No na pewno troszkę stresika było, ale, ale też e, od dłuższego czasu nie, nie, nie grałem w reprezentacji od pierwszej minuty, także, także troszkę, troszkę tego stresika było, ale, ale, ale dobry mecz, uważam, że ja jestem ze swojej postawy zadowolony.
No właśnie, czy czujesz, że tą szansę wykorzystałeś?
A jak ty widziałeś to w polu karnym?
Bo szans niewiele jest po drodze do Euro.
Bo sytuacji teoretycznie stwarzali niewiele, ale my też mieliśmy ogromne problemy ze stwarzaniem sobie sytuacji.
No jest niewiele do Euro, ale na pewno też grając w klubie i, i przyjeżdżając tutaj na reprezentację trzeba, trzeba wykorzystać każdy, każdą jednostkę treningową, każdy, każdy mecz międzypaństwowy, także ja uważam, że dzisiaj dużo pozytywów można wy, wyciągnąć, i, a były też te, te słabsze strony, ale to zdarza się, nie, nie wszyscy grają idealnie, wiadomo, zdarzają się błędy, ale uważam, że dobry, dobry występ.
Byliście przygotowani na tak ciężką przeprawę? W pierwszej połowie, w pierwszej połowie. Oczywiście, ale ja mówię o pierwszej połowie, mówię o pierwszej połowie cały czas, potem przejdziemy do tej znakomitej drugiej.
A zostałeś zdjęty w takim momencie, kiedy ci żarło. Trochę tak miałeś żal? Czy
Nie, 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 no, trener powiedział, że tam y, trzeba, trzeba dać siebie wszystko i, i ja, ja to zrobiłem.
taki był plan?
Jestem zadowolony z siebie, asysta i, i to ruszyło do przodu, stwarzaliśmy sytuację, oddałem też ładny strzał, także, także pozytywy były.